Tak sobie pomyślałem, że mam takie fajne podróże, według mnie fajne, e, i że dużo ludzi wstawia takie vlogi z podróży, a ja tego nie robię. Następnym razem to zrobię, a dzisiaj macie taki skrót mojego trzydniowego pobytu nad morzem z Darią. Zapraszam do oglądania. Buziaki, trzymajcie się. No to zaczynamy. Pokaż kartkę. Kartka spełnia dwie, <laughs> dwie, dwie funkcje.
Dwie funkcje.
Pierwsza to jest to, żeby ludzie wiedzieli, gdzie chcemy jechać, a druga jaka?
Zasłania brzuszek.
Dwa brzuszki. <laughs> Także za chwilę czekamy i będziemy machać, a tak naprawdę ściema nie będziemy machać, tylko pójdziemy na stację i wyżebramy, kurde, przekupimy ludzi hot dogami, żeby nas nie zabrali. No to startujemy. trzy, dwa, jeden, jedziemy do Władka, z Władka ruszamy do chałup dzisiaj. Jedziemy na plażę nudystów, mamy co pokazać. <laughs> Żeśmy cały rok pracowali, żeby zaskoczyć wszystkich na plaży. Strategię teraz na kolanach prosi, żeby nas zabrali. Wypina tyłek. Zobaczymy, czy to pomoże. Stało się zadość. Znowu mamy stopa do samego Władka, czyli jak w zeszłym roku do Stegny. Przesympatyczni panowie z Kalwarii Zebrzydowskiej, chociaż tutaj pan mówi, że nie ma czego się szczycić, kurde. <laughs>
To są dziady kalwaryjskie.
Dziady kalwaryjskie nas wiedzą, zobaczymy co będzie. Hej!
Jest pięknie, nie?
Jest pięknie, panie, hej! No to jesteśmy. Idziemy się zaopatrzyć w lokalnych e, sklepach polskich.
W lokalnych kurwa sklepach w Lidlu.
<laughs> W lokalnych polskich sklepach, czyli w Lidlu, w Biedronce. I ruszamy plażą. Dzisiaj trasa jest określona tam, tam idziemy tam. Jedziemy po drugiej stronie. Chcemy dzisiaj dotrzeć do chałup. To jest prawie dziewięć kilometrów, dziesięć, więc let's do it!
Pierwsza przerwa. Mamy już czterdzieści kilometrów za sobą. Zostało nam już tylko dwieście metrów. Po każdej burzy i deszczu wychodzi słońce. Podróży za nami, no prawie że za nami. Dotarliśmy do chałup. Chałupy welcome to. Idziemy teraz na wieś podładować komórki. Coś zeżreć, może dokupić, nie wiem, co my tam potrzebujemy. I idziemy kawałek dalej znaleźć noclegownię na plaży, chociaż tutaj
Na pewno będą miejsca.
spoczywamy, to jeszcze nie jest nasz, nasz nocleg na plaży. Na razie leżymy przy barze, taka sytuacja.
Lepsze niż przy sklepie, nie?
Idziemy właśnie znaleźć miejsce leśną ścieżką na nocleg.
Leśną ścieżką. Przedzieraj szlaki.
Nie, nie będziemy spalić w takich krzakach. Chcemy się
Źle i podwozie też było.
z tyłu. Szykujemy miejsce na nocleg. Bliżej morza się nie da. Za chwilę będzie piękny zachód słońca. Czekajcie, dotknę. O.
Jutro ma padać.
To jest dobra wiadomość z samego rana.
Dzisiaj nawet dwudziestu stopni nie będzie.
Ale na razie, kiedy ranne stają zorze. O Boże, Boże. Sigma I P.
Nie.
Jesteśmy na Marsie. To jest misja Mars. Albo Snik. My już po porannej toalecie. A teraz mamy śniadanie.
Suszone pomidorki.
W oleju z piaskiem. Bo że wczoraj nawalił tyle piachu. A ja ser z piaskiem. W ogóle musimy na kawę gdzieś pójść. Siódma rano zaczęło kropić, więc idziemy w stronę światła. Siata już jest, <laughs> możemy zaczynać. Pierwszy cel podróży zrobiony. Kuźnica welcome to, nie to chałupy. Piątka z rana, jak śmietana. Powiem wam, że chodzenie po plaży to nie jest tak, jak na pielgrzymkę idziecie i do Częstochowy i się śpiewa. To nie jest tak. Wyżebrali mi kawę. Co mam za kolesia w ogóle?
Kota.
No kurde, to kolej z brodą. Wyżebrana kawa i za chwilę ruszamy.
Się kąpać w końcu.
I zrobić kubkę. Daria postanowiła skończyć ze sobą. Nie ma już siły. Czekaj za dwie minuty. Poczekaj, za dwie minuty będzie jechał.
Pani z siatą idzie dalej za mną. Przyczepiło się babsko. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. A nie, nawet bunkry są. Też podwójnie zajebiście. Ma przerwa, lunch. Co dzisiaj na lunch?
Szprotki.
Na dworze wiesie rybki. Kolejna piątka. Jesteśmy w Jastarni, tak? Jastarni.
Chyba jo.
Jesteśmy w Jastarni. Idziemy teraz na zakupy do Biedronki. A potem wracamy na plażę i robimy dzisiaj jeszcze jedną piątkę. Ruszamy do Juraty, na molo do Juraty, a potem e, idziemy kawałek za Juratę i tam będziemy nocować. Dobra, rezygnujemy, sprawdziliśmy, o której na Hel odjeżdża.
trzynaście szesnaście.
Zaraz. A nie, tak naprawdę to jest nasza restauracja. Jest mój sandwich, więc... Jaki autobus jedzie na Hel? sześćset sześćdziesiąt sześć! Choćbyś upadł na kolana. Popraw koronę i wstań. Daria is dead.
Idziemy już na plażę. Chcemy jeszcze przejść jak najwięcej, żeby jutro było jak najmniej kilometrów. Zrobiliśmy już szesnaście kilometrów. Chcielibyśmy jeszcze dzisiaj machnąć z trzy minimum. Czyli gdzieś koło dwudziestu kilometrów dzisiaj zrobić i potem się położyć spać. Pogoda dopisuje, trochę popadało, ale na wieczór najważniejsze, żeby w nocy nie padało. A, także robimy ostatni etap naszej dzisiejszej wyprawy. E, ruszamy z Juraty w kierunku Helu. Będzie to jakieś, mówię, z trzy kilometry, podejrzewam, że zrobimy koło dwudziestej, chcemy zakończyć. Już później będzie zachód słońca, przygotować do ogniska i takie tam pierdolety. Uff, bo ja zmęczony. Nas goni z tyłu. I to nie chodzi o Darię. <laughs> I oto stało się. Zaczął napierdalać deszcz. Ale jest ze mną Matka Boska Częstochowska. Licheńska.
Bałwanek, kurwa!
Licheńska.
Dobra.
No dobra, więc za chwilę się przyjaźni.
Nie.
Tak mi się wydaje. A nie, to buduje szałas.
No zobacz, jak ta chmura szybko.
Dobranoc. Kara luchy do poduchy.
Idę spać po dobranocce, jeszcze nie oglądałam.
Opowiem ci zaraz bajkę. No to obudzeni deszczem. Szybka ewakuacja, idziemy w stronę jasności. Uciekamy przed tym. Taka dzisiaj pobudka. Ale tak, tak w internetach też pisali. Ale dobrze, że my się wyspali. Jest piąta dwadzieścia osiem, a my w podróży. Tak jest nas ranne ptaszki. Tak się szybko chodzi spać, to się szybko wstaje.
A nie o dwunastej w południe.
No.
Nic,
Mamy to. Wyszło słoneczko. Można teraz doplażować. O, dos, dospać to, co nas deszcz obudził. Woda nad morzem zmienia się chyba nad naszym morzem co trzydzieści minut. Już z tyłu goni nas zło! Na chwilę ewakuować do lasu. Z dwóch przyczyn. O, morświnek za mną.
To białe to ja.
To białe to morświnek. E, bo leje, a z drugiego, bo się skończyło plaża, musimy przejść kawałek. W lesie jakaś cisza. Nie słychać morza. Takie, że jak wychodzi słońce, to się kładziemy, leżymy. Akurat mam teraz lunch, przerwę.
Mareczka z Bosia tej wyprawy.
Spojrzę wyprawy, wczoraj przerwała szprotki w zalewie własnej, a dzisiaj paprykarz.
Papryka szczeciński, żeby była dygresja, kurwa.
Paprykarz. Wszystko po prostu związane z morzem. Zmiana pogody <laughs> po raz sześćdziesiąty drugi. Boże, użyć mi pogody ducha.
Mam déjà vu.
Ciągle to samo, dzień świstaka, kurwa, w ogóle. No to znów dla kreacji letniej. Lato dwa tysiące dwudziestego. Jebać wuj biedę. Idziemy się z Darią wyszczeć po stówce. A co tam?
Jeszcze nie mamy.
Do tawerny idziemy. Tawerna na Bałtycka. Tawerna Bałtycka. Ruszamy w ostatnią część naszej podróży. Mamy nadzieję, że już nie będziemy musieli zakładać kurtek. Jezu, ja mam wielką nadzieję, że, że to już jest nasza ostatnia zmiana.
Kurwa, poczekaj, bo ja mam takie rękawy.
Jak, jak przeżyć na maksa? Nie płacić. A, widzieliście? Od technika.
Wybierz to zdjęcie, które chcesz. Już mamy, kurde, głupawkę zmęczenia, ale to jest tak, jak robi się Ironmana, czy robi się maraton. Już ledwo się idzie, ale jak się widzi metę, to je! Metę mamy za...
Będzie go.
Będzie go w nagrodę kupimy sobie go. Ostatnie metry. Okazało się, że tu na wieje wiatr. Bardzo mocno. Napizga. Już za chwilę będziemy. To! Dałem buziaka, co może. <laughs> Jezu, jaki wiatr! Jesteśmy na samym cypelku. Okej? Przeszliśmy do cywilizacji.
Wyglądamy jak bezdomni.
Chyba ty, ja elegancki mam latusia nawet dzisiaj. Jednak tych turystów trochę jest. Tak narzekaliśmy, ale nie, żeby jakieś tam tłumy były.
A nie plażuję.
Nie plażują, tylko chodzą i... Pociąg z daleka. Okazało się, że dawno nie jechałem pociągiem i że są tak bardzo małe e, siedzenia, że z Darią musimy siedzieć na osobnych. Teraz jeszcze musimy biec, bo nam pociąg spierdoli. Mamy trzy minuty na przesiadkę. Ja pierdolę. Masakra. Jak gruba. O, ja pierdolę. Zdążyliśmy.
W końcu, w końcu siada.
Tak, tak niedawno żeśmy się spotkali. Pożegnania nadszedł czas. Na woda się śpiewała.
Za mocno.
A, masz chusteczkę? Czy pomach? Powinien wsiadać skażony jest przed nią. Ja pierdziule, jak tu ciepło. Nad morzem zimno. Wcale się nie dziwię, że tam ludzie nie jeżdżą, jak tu tak ciepło jest. A tam tak zimno. Jak to mówią, wszędzie dobrze, ale... Rodzic, co tam masz? Co? Tata kupił gazetkę, bo zostawił. <laughs>